Hej, dzisiaj chciałabym Wam pokazać jedną z fajniejszych pierwszych gier z kostką, takich planszówek, które spokojnie e, mogą być dla nawet małych dzieci dwa plus i naprawdę spokojnie Wam ją polecam. To jest e, gra niemieckiej firmy Haba w ogrodzie. E, ja akurat mam niemiecką wersję, ale to absolutnie nie ma znaczenia. Gra jest prosta. To, co jest w pudełku, to e, drewniane owoce, gruszki, śliwki, jabłka i czerwone jabłka. No i plansza, kruk i kostka. Rozkładamy planszę. To są nasze drzewa. One mają tutaj kolory i żółte, żółte gruszki. Owoce są po cztery sztuki. Mamy też koszyczek na nasze zbiory. No i drogę, po której podąża nasz kruk i będzie zbliżał się do naszego sadu i chce nam zjeść miam, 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 wszystkie owoce. A my gramy przeciwko właśnie krukowi, który jest w ogóle śliczny, drewniany, piękny. I zbieramy wszystkie owoce, czyli wszyscy gramy do jednego koszyka. Rzucamy. Jak wypadnie kruk, kruk się przesuwa do przodu i zbliża się do sadu. Wypadnie żółty kolor, bierzemy żółtą gruszkę do naszego koszyczka. Wypadnie niebieski kolor, bierzemy niebieską śliwkę, w zasadzie fioletową. No i tak cały czas gramy, tak zielone to zielone jabłko i tak na zmianę wszyscy dookoła. I gra polega na tym, kto pierwszy <laughs> wygra, tak? Czy my wszyscy razem, czy może kruk. Jest też jeszcze znaczek koszyczka. Gdy wypada koszyczek, to możemy wziąć dowolny owoc z planszy. Ten, ten, ten lub ten i to bez znaczenia. Ten znaczek się przydaje szczególnie pod koniec gry, kiedy już tych owoców jest mało i, i czasami wyrzucenie konkretnego koloru jest e, no, <laughs> pewnym kłopotem. Słuchajcie, gra jest naprawdę fajna, moje dzieci ją uwielbiają, już czasami aż mam dosyć tej gier, gry, ale jest świetna i można w nią grać non stop. I naprawdę oswaja, e, uczy kolorów, oswaja z kostką, oswaja w ogóle z takimi planszówkami i uczy gier, gry zespołowej. Choć i tak muszę Wam powiedzieć, że dzieciom najbardziej się podoba, kiedy wygrywa kruk. <laughs> Dajcie znać, czy znacie tą grę. Jeżeli nie, to ja Wam bardzo, bardzo ją polecam. To pa!